Dzień dobry, nazywam się Amanda Olszówka i jestem inżynierem bioinformatyki. Pracuję w Polsko-Japońskiej Akademii Technik Komputerowych w bytomskiej filii jako technik specjalista Motion Capture. Specjalizuję się w optycznych systemach śledzenia ruchu ciała człowieka, w związku z czym prowadzę sesje Motion Capture, podczas których rejestrujemy motorykę ciała ludzkiego. Podczas każdej sesji nagraniowej prowadzonej w naszym laboratorium zarejestrowany zostaje ruch ciała ludzkiego z dokładnością do jednej setnej milimetra. Następnie zarejestrowane dane są przetwarzane w specjalistycznym oprogramowaniu pozwalającym uzyskać wierne odwzorowanie ruchu ze świata rzeczywistego do świata wirtualnego. Systemy znacznikowego śledzenia ruchu znajdują swoje zastosowanie zarówno w pracach naukowych, jak i w medycynie oraz w przemyśle rozrywkowym. Motion Capture od lat jest wykorzystywany do tworzenia postaci w produkcjach filmowych oraz w grach komputerowych. W medycynie Motion Capture służy głównie do rehabilitacji pacjentów w różnych stanach chorobowych, jak i do treningu sportowców. Osoba potrafiąca działać na systemie Vicon, którym dysponujemy, będzie przygotowana do samodzielnego tworzenia animacji, jak i do dalszego ich przetwarzania. Zarejestrowane w naszym systemie dane ruchowe pozwalają zaoszczędzić czas animatorom ze względu na to, że nie wymagają ręcznego tworzenia animacji od podstaw. W trakcie trwania studiów każdy ze studentów będzie miał możliwość zapoznania się i pracy na systemach uznanych na świecie producentów z dziedziny motion capture. Umożliwi to zdobycie unikalnych umiejętności, które następnie pozwolą na znalezienie pracy w środowisku game developerskim. Jesteśmy ośrodkiem naukowo-badawczym, który jako jedyny w Polsce dysponuje platformą Motek Karen. Doświadczenia ze współpracy z pacjentami pokazują, że platforma poruszająca się w sześciu stopniach swobody pozwala na maksymalizację realizmu doznań podczas prowadzonych badań. Studium Motion Capture przyczyni się do zdobycia praktycznych umiejętności samodzielnej obsługi systemu, jak i wiedzy z zakresu przetwarzania animacji. My jako technicy Motion Capture od lat zdobywamy wiedzę z zakresu tworzenia realistycznych animacji, którą bardzo chętnie przekażemy studentom gotowym zapisać się na naszą specjalizację i uczęszczać w naszych zajęciach.